Cześć, witam Cię na kanale 70mai. Boisz się, że przychodząc rano do auta nie odpalisz silnika? Twój dealer samochodowy nie pozwala podłączyć Ci kamery do instalacji samochodowej, ponieważ twierdzi, że stracisz gwarancję? Nowoczesne auta mają dużo elektroniki, mają też nowoczesne komputery pokładowe. W niektórych modelach zdarza się tak, że ten komputer po wykryciu na przykład obcego źródła zasilania, po wyłączeniu silnika, nie puszcza nam prądu dalej, po prostu rozłącza nam urządzenie, które jest do niego podłączone. Nie przejmuj się, bo mamy na to rozwiązanie. Najlepszym wyjściem w takiej sytuacji jest podłączenie naszej kamery i trybu parkingowego pod tego typu urządzenie. Powerbank samochodowy, który podpinamy do instalacji. Możemy też go naładować z gniazda zapalniczki i za chwilę Wam o tym wszystkim opowiem. Często pytacie w mailach, piszecie, dzwonicie, co to takiego ten powerbank samochodowy? To nic innego jak zewnętrzne źródło zasilania, taki bank energii, który w momencie, gdy wyłączymy silnik naszego auta, energia pobierana będzie właśnie z tego urządzenia, nie z instalacji, z akumulatora, z instalacji naszego auta. Główną zaletą takiego urządzenia jest to, że nie obciążamy naszego akumulatora. Jest to szczególnie ważne zimą, wtedy kiedy mamy trudne warunki atmosferyczne, kiedy mocno schodzi temperatura w nocy. W takim urządzeniu mamy baterię litowo-żelazową.
5 minutes later.
Bateria, jaka została tutaj zastosowana, są to ogniwa nie litowo-jonowe, tak jak mamy w zwykłych powerbankach, tylko jest to litowo-żelazowo-fosforanowa bateria, która ma pojemność 4500 Ah. Czas pracy na takim powerbanku do 15 godzin przy obydwu kamerach przy zużyciu około 4 Wh. Tutaj tak podaje nam producent. Także wynik jest bardzo dobry. Dodatkowo te ogniwa, o których przed chwilą wspominałem, powodują, że nasza kamera jest bezpieczna, ponieważ właśnie tak jak mówiłem wcześniej, jest odporna na warunki atmosferyczne. Ma też dużo większą żywotność, ponieważ tutaj po kilku latach ładowania ta żywotność akumulatorów jest na tyle dobra, że bez problemu możemy korzystać cały czas z tej baterii i ona będzie cały czas w dobrej kondycji. Opcje zasilenia takiego urządzenia. Tutaj możemy zobaczyć, że mamy tak wejście i mamy wyjście. Opcje zasilenia mamy dwie. Możemy zasilić to czyli naładować nasz powerbank z gniazda zapalniczki. Wtedy podłączamy to do instalacji. To wpinamy tutaj w wejście, gdzie mamy gniazdo wejścia. Przy zapalniczce moc ładowania to jest około 4,5 A. Producent podaje, że wtedy takie urządzenie powinno nam się naładować w około 70 minut. Ale opcją dużo wygodniejszą jest podłączenie naszej baterii, tego powerbanka, Do instalacji w samochodzie szukamy ACC, podłączamy czerwony przewód, no i czarny przewód podłączamy do masy. Tutaj mamy już końcówkę oczkową, więc najbezpieczniej i najlepiej zrobić to do śruby jakiejś przykręcić. W momencie, kiedy włączamy zapłon, nasz powerbank dostaje informację, że należy włączyć kamerę. Odpala nam normalne nagrywanie, w międzyczasie sam powerbank się ładuje. Tutaj ładuje to wyższym prądem, ponieważ jest to około 7 A, od 0 do 100 w 50 minut. Więc tutaj jest to dużo, dużo wygodniejsze, no nie musimy się bawić z przełączaniem, z włączaniem, z ładowaniem, z uważaniem. Tutaj podpinamy sobie to po prostu do instalacji, włączamy zapłon, ładuje, wyłączamy. Kamera dostaje informację od tego powerbanka, że należy przełączyć ją w tryb nagrywania parkingowego. I wtedy bierzemy sobie taki przewód, który też mamy w komplecie. Mamy trzy wyjścia, podpinamy pod gniazdo dashcam output, czyli tutaj. Tutaj nie możemy nic zamienić, więc tak naprawdę podpinamy to w ten sposób. Za chwilę Wam pokażę, jak to podłączyć tutaj na zasilaczu, żebyście mieli pełną wiedzę, jak to wygląda. W zestawie z Neo 5 dostajemy tutaj jeszcze dodatkowe gniazdo zapalniczki, które możemy podłączyć sobie zamiast tego hardware kita. Nie chcemy mieć tego trybu parkingowego, a chcemy korzystać tylko i wyłącznie z obcego właśnie zasilania, no to korzystamy z takiej wtyczki. Tak jak wspominałem, teraz pokażę Wam, jak to podłączyć. Na naszym wyświetlaczu mamy 13,8 V, ampery mamy ustawione na 8,6 ampera. I teraz tak, to wpinamy tą wtyczkę, wpinamy tutaj w te gniazdo Vehicle Input, czyli tak jakbyśmy się wpinali tutaj do stałej instalacji w samochodzie, to będzie właśnie symulacja. To wpinamy, tu bierzemy na razie na off, bo mamy też taki przycisk off. Mamy też tutaj wyjście mikro USB, ale to jest wyjście serwisowe. No i teraz tak, podłączamy czerwony do plusa, czarny do minusa. Podłączyliśmy czerwony, podłączyliśmy czarny. Dajemy na on. Słyszeliście? Piriririn. Urządzenie pika, to znaczy, że się ładuje. Tutaj mamy też poszczególne kolory diod. Macie opisane w instrukcji, co jaka dioda oznacza. Ogólnie nasz sprzęt się ładuje w tej chwili. Mamy pokazany amperaż, mamy pokazane w watach, czyli tutaj dość mocno to ładuje, ponieważ jest to około 107 watów. Dobra, teraz podłączymy nasz hardware kit. No i mamy naszą baterię. Mamy już ją podłączoną do instalacji, tak jak przed chwilą pokazywałem, w tej chwili to wyłączyłem, ponieważ będziemy teraz podpinać hardware kita. Prąd, ponieważ będziemy podłączać teraz nasz zasilacz trybu parkowania. No i teraz ważna rzecz, słuchajcie, ja tutaj mam na razie na złączki Wago.
Ale to nie jest ważne, bo ważne jest to, co chcę Wam powiedzieć w tej chwili, że producent ma tutaj oznaczenie przewodów. No i czytajcie, bo tak kolory są różne. Na przykład w naszych zasilaczach, w przypadku UP02, UP04, UP03, mamy kolory: czerwony to jest stały prąd, żółty jest po stacyjce, czyli ACC, no i czarny to jest masa. A tutaj producent zrobił nam psikusa, bo mamy tak czerwony ACC. Więc podłączając to musimy po prostu zrobić miksa kolorów, no i musimy odpowiednio trafić, żeby to podłączyć. Patrzcie po prostu na oznaczenia. Jak podłączycie tymi kolorami, to nie wysteruje Wam później kamery w tryb parkowania. Będzie Wam działać non-stop. Ok, podłączymy teraz. Tutaj podłączamy to pod dashcam output. Proszę bardzo. No i teraz, tak jak mówiłem, te kolory. Czyli jak u nas jest czerwony, a tutaj jest żółty ciągłym plusem, no to podłączamy czerwony z żółtym, czarny to masa, no i nasz żółty łączymy tutaj z czerwonym. No dobra, i teraz powinno być ok. Bierzemy naszą kamerę, wkładamy kartę pamięci, no i zaraz zobaczymy, co tu się wydarzy. Ok, kamera nam się uruchomiła, jak możemy zobaczyć. Włączamy sobie tryb parkingowy. W momencie, kiedy jest właściwie włączona, to po włączeniu tutaj mamy nadzór. Włączył nam się wentylator, ponieważ no tutaj ten pobór prądu jest dość znaczny. I w momencie, kiedy mamy właściwie podłączone, to będziemy mieli tutaj włączone te opcje i będziemy mieli możliwość wyboru. Ustawiamy sobie na wysokie, fotografia poklatkowa, potwierdzamy, włączamy, poruszamy się, nasz powerbank się ładuje. Wszystko jest podłączone tak, jak być powinno. No i chcemy się zatrzymać, wyłączamy nasz silnik, czyli odłączamy ACC, czyli nasz czerwony. Dostajemy informację pik pik, że zostało odłączone. Nasza kamera za chwilę.
Za chwilę zostanie włączony tryb fotografii poklatkowych.
Czyli nasza kamera właściwie przeszła w tryb nadzoru, w tym przypadku fotografię poklatkową. No i teraz zobaczymy, co się stanie, gdy dostanie prąd. Powinno nam się normalnie uruchomić. Tak też się na pewno wydarzy. Dajemy prąd.
Dostępne jest nowe wideo z nadzoru parkowania. Otwórz galerię, aby je zobaczyć.
Kamera uruchamia nam się natychmiast. Dostajemy informację, że mamy nowe nagranie z tego zdarzenia parkingowego. Także wszystko działa tak, jak powinno. Ponownie odłączamy.
Za chwilę zostanie włączony tryb fotografii poklatkowych.
No i mamy w trybie parkingowym. Jak widzieliście, podłączenie jest banalnie proste. Ważne jest tylko, aby znaleźć odpowiednie bezpieczniki, gdzie ten prąd znika po wyłączeniu zapłonu. W zestawie dostajemy też takie rzepy montażowe. Możemy to sobie na przykład przyczepić gdzieś do tapicerki, pod fotelem. No ja tutaj jednak nie polecam takich rzeczy. Ja polecam to dobrze zamontować w miejscu, gdzie podczas wypadku no, takie urządzenie, ono troszeczkę waży, nie dużo, ale trochę waży.
No, żeby nie było nam latającą cegłówką po samochodzie i żeby nie zrobiło nam krzywdy. Więc montujcie to w miejscach, gdzie to urządzenie jednak no, będzie bezpieczne szczególnie dla Was. Polecam Wam używać tego typu urządzenia, jeśli chcemy mieć bezpieczny nasz akumulator i naszą instalację, bądź w momencie, kiedy nie możemy tego podłączyć, gdy auto jest na gwarancji, a ASO odmawia nam podłączenia bezpośrednio takiego zasilacza do naszej skrzynki bezpiecznikowej, twierdząc, że jest to niebezpieczne dla auta. Jeśli masz jakieś pytania, zostaw w komentarzu, stawcie też łapę w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!